Dzisiaj pokażemy Wam, jakich zmian dokonaliśmy w naszym ogrodzie w ciągu tego sezonu.
Rabata przed domem była bardzo zaniedbana, zachwaszczona, zlewała się z trawnikiem, a to miejsce jest takie reprezentacyjne, dlatego chcieliśmy je odbudować. Postawiliśmy na biały, ozdobny kamień, do tego obrzeża i dwa gatunki roślin. Nie chcieliśmy więcej, żeby był taki po prostu minimalizm, więc wybraliśmy pierwszą roślinę, czyli tuja Dawid. Jest to taka kulista tuja, średnica jej do 50 cm, więc ona sobie rośnie bardzo powoli. Ma złocistą barwę. Teraz jest grudzień, więc te rośliny takie zrobiły się trochę rude, ale na wiosnę będą bardzo ładnie wyglądać. Drugą rośliną jest trzmielina na pniu. To jest trzmielina żółta. Jest tutaj 5 takich sztuk. I tak wygląda cała rabata. Postawiliśmy na rośliny zimozielone, żeby ten ogród był ładny przez cały rok.
W tej części działki sytuacja była podobna. Sam chwast, kamień do wymiany. Postawiliśmy na tą samą roślinność, która została zastosowana w rabacie po przeciwnej stronie. Dodatkowo na środku rabaty zasadziliśmy drzewko w stylu bonsai, wykonane z tui szmaragd golden. Tłem dla rabaty są zielone tuje szmaragd. Chcieliśmy tym samym stworzyć takie zielone ogrodzenie.
W tym miejscu w ogóle nie było tui, ani tej maty szarej. Także całkowicie tutaj było łyso, dużo krzaków, dlatego trzeba było coś z tym zrobić. Już się robi coraz lepiej. No i tuje były takim jakby pierwszą rzeczą, którą postanowiliśmy tutaj zasadzić, żeby ten taki zielony płot mógł się rosnąć. Docelowo to wszystko się złączy, więc będzie pięknie.
No, w przyszłym sezonie zobaczymy, jak tuje urosły.
No
Już widać, że w porównaniu do tego, co zasadziliśmy, a do tego, co jest teraz, to ogromny postęp. Przybyło ich troszeczkę.
tak, no szczególnie na szerokość tak już się rozbudowują. Zobaczymy, czy się złączą w tym sezonie, czy jeszcze nie.
I za ile lat?
No, myślę, że tak 2-3 lata i będzie już pięknie. No i tak, tutaj pokażemy, jak to wyglądało wcześniej, jakie w tym miejscu były krzaki, chaszcze. Także na przebitkach będziecie widzieć. Tutaj tu jest aż do samego końca działki. No i to miejsce tutaj, cała kostka była zachwaszczona. Tutaj Wam pokażę zdjęcia.
Też tutaj nic nie było. Krzaki dookoła. Tutaj, gdzie te tuje, też jakieś maliny, jakieś krzewy, które musiałem wyciąć. I teraz zrobiło się taki porządek. Czyli dookoła tuje, tutaj mamy tą pergolę.
Taka strefa wypoczynkowa została tutaj stworzona. Na początku mieliśmy tutaj stawiać blaszak na narzędzia.
Szkoda było mi tego miejsca, bo tutaj tak w rogu działki bardzo fajne miejsce do wypoczynku, więc tutaj się super sprawdza. Blaszak jest gdzie indziej, a do tego za chwilę przejdziemy. No ale tutaj jeszcze nie jest za pięknie, bo wysypałem wszędzie ziemię, bo wyrównuję tutaj trawnik. No i zobaczcie, jest na razie brzydko.
Tak jak na samym początku wspominaliśmy, trawnik był totalnie zapuszczony, zachwaszczony. Żeby go odbudować, to potrzeba trochę czasu.
Pokaż to, że tutaj ta ziemia jest wysypana. No wiadomo, w grudniu trawnika nie będzie, więc to jeszcze trawa nie rośnie. Czekamy do wiosny, jeszcze trochę wyrównamy. Ale tak to właśnie wygląda. To miejsce szczególnie, które tutaj było, no to jest totalnie zmienione. Do tego mamy rabatę, wycięliśmy takim nożem do darni. Idealnie linię prostą, wysypany kamień, no i roślinności.
Dodatkowo tutaj będziemy dosadzać. Na pewno brakuje tutaj takiego schodka w tym miejscu, takich trzech chodniczków małych.
Tak, bo tu chodzimy po kamieniach. Tu będzie taka płyta betonowa, żeby można było sobie przejść i będzie ładnie wyglądać.
I dokładnie jest taka sama sytuacja z tej strony.
Także tutaj jeszcze trochę jest do zrobienia. Jeśli chodzi o tą rabatę i rośliny, to będzie osobny odcinek. Jeżeli chcecie, no to obserwujcie. Powiemy Wam, jak to wszystko sadziliśmy. Pokażemy Wam od zera. Tutaj to wejście też było niezrobione. I tu postanowiłem zrobić taką właśnie rabatkę z jednej strony i z drugiej. To są tylne drzwi.
Tak, postawiliśmy na trzmieliny, tym razem w kolorze białym.
Tak, tak samo jak tam z przodu, tylko że białe trzmieliny. No i tutaj mamy kulę na przemian. Żółta, zielona, żółta, zielona, żółta, zielona.
Teraz tego może nie widać.
Nie widać, wszystkie się rude zrobiły.
Tak.
Rude się zrobiły.
Ale tutaj w środku pokażę, jaki zielony fajny jest. O, zobaczcie.
No, ciekawe. One dopiero nabiorą koloru te rośliny na wiosnę, w lecie. Aha, to drzewo, tak? Tutaj jest, no na tą kamerę nie patrzę, to jest na razie tymczasowe. Ale tu jest robinia akacjowa na pniu, na 2 metrach szczepiona, zarośnięcia.
Tak, jeszcze może zrobimy takie oczko wokół niej, okrąg i dosadzimy jakiejś roślinności, żeby pod nią coś rosło, jakaś hortensja, coś pomyślimy.
Jakieś trawy, żeby to... To będzie taka wielka kula, piękna. Ona tutaj jest jako jedna, a tutaj dalej mamy taki szpaler. 8 sztuk.
Stąd aż tam do końca. Pokażemy też, jak to wyglądało na samym początku. To były takie drzewka, które prawie nie miały liści, kiedy one były zasadzone na początku lata. No, przez parę miesięcy trochę urosły, więc też zobaczycie, mam jakieś materiały. To będą takie kule duże, docelowo one się nawet złączą ze sobą, te kule. 4 metry chyba średnicy.
To będzie taka super alejka zrobi się. Pod tym będzie można na przykład położyć ławeczkę, usiąść.
O tych tujach jeszcze powiem, że tutaj te wielkie tuje, które tutaj widać, one już były.
Tak, tak.
Ona z tej strony domu oraz tutaj z tej. Te duże tuje widzicie? One były, to było 40 sztuk zasadzonych i tam z przodu domu tak samo. Tylko tak.
Uważaj mi się na hortensje, <laughs> nasze biedaki.
No. Problem był taki, że te tuje wielkie były zasadzone co 1,20 m. Żeby one się złączyły ze sobą, to chyba z 10 lat trzeba byłoby. Więc postanowiliśmy między te wielkie, które były, zasadzić mniejsze. Chociaż nie kupowaliśmy takich całkiem małych, tylko dosyć już takie okazałe.
No na 1,50 m były.
1,50 m, 1,70 m, więc już takie lepsze. No i teraz są co 60 cm. No i takie jest duża, mała, duża, mała. Mam nadzieję, że kiedyś to się jakoś wyrówna. Nie będziemy nawozić na pewno tych dużych, tylko dodamy nawozu na wiosnę do tych małych, żeby podgoniły.
Tak.
Później przytniemy duże na gdzieś za 2 lata i wszystko to się pięknie wyrówna. No i odtąd tutaj już w ogóle nie było tuj. Tutaj była pusta przestrzeń. Tutaj może stań z tej strony. O, ja tutaj pokażę, jak było kiedyś.
Tutaj było zdjęcie, tak.
Tak, jak było kiedyś. Tutaj nic nie było, nawet tej szarej maty. No i tutaj musieliśmy tak po łuku, bo tak prowadzi tutaj działka, poprowadzić te mniejsze aż do końca. I one są wszystkie co 60 cm sadzone.
Od tej tui, te tuje były dalej dosadzane później, bo bodajże pod koniec września widać one, że są odrobinkę inne, ale niczego im nie brakuje, są takie czubiaste na dole.
Tak. Tutaj w ogóle nie było tuj i miało nie być tuj, bo tam z zasiadką mamy po prostu już są rośliny.
Tak, u sąsiada.
No ale coś mi tutaj nie grało. Chcieliśmy, żeby ujednolicić jednak ten nasz teren, żeby był prosty taki piękny szpaler aż do końca jednak z tych tuj, więc zasadziliśmy.
Tak.
Aha.
Możemy powiedzieć o macie, że na razie ta mata jest dookoła działki. No.
No ona jeszcze do poprawek po prostu jest.
Tak, do podciągnięcia.
No jest taka No średnia, ale ona i tak jest też...
Już daje efekt w porównaniu z tym, co było. Pokażemy też na przebitkach, jak to wygląda, a z tym, co jest teraz, to nie ma porównania w ogóle.
No. Miało tej maty w ogóle nie być, ale stwierdziliśmy, dobra, zrobimy i jest ładnie, jest fajne tło dla tui i też takie jest większa prywatność, ale to za jakiś czas, za 2-3 lata, myślę, że jej w ogóle już nie będzie widać. Tuje po prostu przykryją, więc to jest takie tymczasowe.
Dokładnie.
Póki co tak to wygląda. No dobra, ile tych tui jest? Jakieś 200, może nawet ponad 200.
No będzie nie no, grubo ponad 200, tak mi się wydaje.
Łącznie z...
Bo my jeszcze potem kupowaliśmy 25.
Co zrobiłaś?
<laughs> Fajnie.
Wpadłaś do basenu?
Michał, mówiłam! Ten basen już dawno powinien stąd ten. I co ja teraz mam zrobić?
No to ale czego nie widziałaś basenu?
Fajnie, dobrze, że cała nie wpadłam.
Patrz.
Boże.
Pokaż? Pokaż się.
To nie jest śmieszne.
No to ale nie widziałaś basenu jak nagrywasz? No to trzeba patrzeć pod nogi z tyłu. Patrz, wylałaś wodę z basenu. Jest dobrze.
Mam teraz cały rękaw mokry rękę. No, także ten basen już dawno, dawno powinien zostać zlikwidowany, ale czekamy na taką pogodę, że przez kilka dni, żeby nie padało, podlejemy wszystkie tuje dookoła i zlikwidujemy basen, ale do tej pory pogody nadal nie było.
Dobra. No. No właśnie, bo cały czas ta ziemia, może tu pokażę, jest wilgotna. Mamy teraz taki okres, że no jest mokra i nie trzeba podlewać. A też szkoda mi tej wody wylewać po prostu na trawnik. Więc myślę, że zrobimy to, kurczę, ale już jest koniec roku.
No, dokładnie. No właśnie.
Ale jak widać, co mamy, grudzień jest, pogoda wiosenna, nie ma śniegu, dlatego można jeszcze podlać.
Można morsować. Dobra, to może powiemy o tej zielonej bramie teraz. Tutaj na przebitce widzicie, była kiedyś zielona brama. My postanowiliśmy przenieść tą bramę na sam koniec działki. Była to trudna przeprawa, żeby się tego pozbyć, zwłaszcza tego betonu, który był na prawie 80 centymetrów lany w głąb.
Nie było takiej no, jednolitej tej działki, ona była w pewnym momencie przedzielona bramą.
A teraz się taka przestrzeń zrobiła i otworzyła się ta przestrzeń.
No i teraz musimy to jakoś ładnie zagospodarować. Tu na razie jest ziemia taka goła, bez trawy, no bo to wszystko było tutaj rozkopane, co będzie wszystko kończone wiosną i tu będzie trawnik pięknie zasiany, tylko musimy wyrównać ten teren.
Jakoś ta przestrzeń zostanie zagospodarowana, a w dalszej części działki chcemy taki ogród warzywny zrobić w skrzyniach, więc to też będzie plan na kolejny sezon, żeby ruszyć z tym od wiosny.
Tak.
Musimy sobie w zimie już zaplanować konkretnie, co chcemy, ile będą mieć te skrzynie, tak żeby to wszystko fajnie wyglądało.
No bo tu mamy taki wąski pas, ale to dobrze zagospodarujemy i będziemy mieć też, kurczę, jakieś owoce i warzywa. I od tej tutaj części się zaczyna właśnie strefa gospodarcza.
Pewnie.
Czyli kończą się tutaj tuje. Blaszak sobie postawiliśmy. Też jest niedokończony i wyrównać.
Ale ostatnie bardzo mocne wiatry blaszak przetrwał, czyli nie wyrwało go, czyli jest dobrze przykotwiony.
Tak, bardzo dobrze to zrobiliśmy. Nie będę tam wchodził, bo tutaj jest błoto. Ale popatrzcie, tak na razie wygląda ta strefa gospodarcza. Na pewno będzie tutaj pięknie.
Chcieliśmy jeszcze w tym sezonie wykroić całe krawędzie wokół tuj dookoła domu. Nie wiem, czy nam się to uda. Tutaj docelowo będzie jeszcze kora między tujami. No ale czasu brakło na razie.
Tak, jeśli chodzi o te tuje, widzicie, one są na razie na trawie, ale będzie piękny tutaj szedł pas po całej szerokości, długości działki i będzie to wszystko fajnie oddzielone. Dobra, jeszcze może o tym drzewie powiem, to jest wiśnia japońska, zasadzona kiedy? W sierpniu. Miała trochę liści, ale teraz już jest...
Tak, po 15 sierpnia.
Wszystkie już wypadły. Mam nadzieję, że będzie kwitła. Ma kwitnąć na różowo.
I jeszcze powiedzmy o tym szpalerze kolejnych drzew, które są...
A, tak, katalpy.
<laughs> Bo zapomniałam nazwy. Tak, katalpy.
Najpierw były zasadzone te robinie akacjowe. Później postanowiliśmy jeszcze zasadzić katalpy. Katalpy zasadziliśmy tutaj. Stanowią taką część tutaj reprezentacyjną. Są bardziej tak jakby z przodu działki. Katalpy mi się bardzo podobały i chciałem je po prostu tak w celach takich wizualnych mieć na działce. No i 4 sztuki jest posadzone. One już miały w tym sezonie, bo były zasadzone w sierpniu. Już troszeczkę były zielone, chociaż malutkie.
Tak.
I są...
Ale o dziwo trzymały się do chyba końca listopada te liście. Do tych takich pierwszych przymrozków, które były, nie?
Ja już się nie mogę doczekać, kiedy zaczną rosnąć i
Nie tylko one, ale i robinie. Kiedy tutaj się zrobi tak w przyszłym sezonie fajnie, ja już też nie mogę się doczekać.
robinie. To jest na razie taki początek. Dopiero w tym sezonie posadziliśmy te drzewa i te krzewy. A tutaj...
Tutaj była taka rabata. Pokażemy na przebitkach, co tutaj było takiego, co znalazłeś, takie wielkie, olbrzymie korniki.
A, tak, w tym miejscu.
Chyba to były korniki?
Nie wiem, to jakieś takie robale wielkie.
Robale takie,
No i widzicie, tutaj jest taka plama zielona, bo tutaj jest trawa była dosadzana.
widać.
Jest równy teren, ale o, jest taka bardziej zieloniutka trawa. A jeszcze mamy tutaj przed tujami zasadzone hortensje. Nie widać ich. Ja może tutaj przybliżę.
Może opowiemy o tych hortensjach, to będzie osobny odcinek.
Tak, bo tutaj
Jaki mieliśmy po prostu przypadek z tymi hortensjami.
bo to była przygoda.
Nie najlepiej to wspominamy, ale zobaczymy. Mamy nadzieję, że będzie z nimi wszystko w porządku.
Malutkie patyczki póki co.
<laughs> Tak.
Je trzeba przyciąć na wiosnę.
I bardzo mocno zlewają się teraz z trawnikiem. Jeżeli ktoś po prostu jest nieuważny, to złamie tą hortensję i wejdzie.
No kilka już jest no z 3 albo 4 już jest połamane, ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie na wiosnę, bo ich praktycznie nie widać.
Ile już zrobiłeś? <laughs> Złamałeś? I tutaj też będzie przed tymi hortensjami będziemy tą krawędź wycinać trawnika i po prostu wszystko będzie w korze.
No, trochę roboty jest.
I na pewno tutaj między hortensjami na pewno będą dosadzane jakieś wyższe trawy, że one zanim jeszcze urosną, to żeby po prostu tutaj już coś było takiego ładniejszego, to coś na pewno dosadzimy sobie.
Tak, na pewno nie będzie tu tylko tuj i trawnika.
Tak.
Jeśli chodzi o trawę, właśnie. Tutaj widzicie, ona jest taka tutaj żółta. Jest dużo mchu, no jest dużo tego pod spodem filcu i ona wymaga wertykulacji.
Chwast.
I tak została doprowadzona do fajnego stanu w porównaniu z tego, co było na początku, z tym, co było na początku. Ale trzeba kupić wertykulator. Zrobimy wertykulację, usuniemy ten filc, aerację, kilka takich zabiegów dotyczących trawnika. Po raz pierwszy będziemy to robić, ale żeby ten trawnik był piękny, taki zielony, to musimy parę zabiegów przeprowadzić. Trochę czytam na ten temat i śledźcie kanał, bo będzie się działo naprawdę. Tu też to było całe zachwaszczone, bo tu jest studnia deszczowa, wszystko z rynien spływa nam tutaj do studni, mamy wodę.
Obok była tuja zasadzona.
Tak, tutaj była taka tuja, ale tu ona się w ogóle do niczego nie nadawała. Ta tuja jest teraz przesadzona tam z przodu.
Pokażmy, bo mamy nadzieję, że jednak jej nic nie będzie, bo strasznie zaczęła liście, zaczęły jej brązowieć. Oberwaliśmy i na razie się trzyma, bo jest zielony pień.
No, jest. Tutaj,
Może kolorem odbiega od innych i ilością, że tak powiem, gałązek, ale mamy nadzieję, że się jakoś zregeneruje, bo była bardzo duża przesadzana, nie?
no tak, ona była tak gęsta jak ta, tylko że większość tych gałęzi było suchych. Trzeba było je wyrwać i teraz jest taka łysa.
Ale przetrwała.
No właśnie nie wiadomo, zobaczymy na wiosnę, czy przetrwa.
Mi się wydaje, że przetrwa.
Ona dostała szoku po przesadzeniu, bo ta bryła korzeniowa była mała, a taki wielki krzew się rozrasta ten system korzeniowy. Więc mega szok w tym sezonie jest dopiero na wiosnę. No, po nowym roku zobaczymy, czy się przyjmie. Wracajmy do studni. Pokażemy, jak wyglądała na początku. Wysypaliśmy tutaj kamień, żeby ujednolicić, zrobić taką rabatkę. I tutaj na środku postawimy sobie jakąś doniczkę albo coś, żeby to jakoś wyglądało, bo ta studnia tutaj już musi być, więc musimy z niej zrobić jakiś taki element dekoracyjny tutaj na środku tego trawnika. Może jeszcze powiem o lampkach, tak?
Tutaj, jeśli chodzi o tą rabatę, to już mówiłem, ale lampki na samym początku, o, to wiatr nam to zdmuchał. Ja będę musiał jakoś przymocować je na stałe. I z tymi lampkami był taki problem. Tu na samym początku były takie czarne lampki połamane. Te, które zostały, to się praktycznie w rękach łamały. Ja to pokażę też, jak to wyglądało.
Chcieliśmy początkowo do nich klosze dokupić, ale ten plastik po prostu łamał się w rękach, tak jak mówisz.
Tak, nie dało się nic dokupić. Szukałem wiele lampek, bo chodzi o to, że tutaj jest instalacja. Mamy podłączoną po prostu do domu instalację, wszystko pod bezpieczniki i szkoda mi było po prostu, nie wiem, likwidować tej instalacji, kupować jakąś nową. Dlatego pod te kable zrobiłem coś takiego. Znalazłem lampki.
I to są solarne lampki.
Tak, lampki solarne, które mają taką właśnie no, dziurę jakby, nie? Tubę. No i tą tubę nałożyłem na tą instalację. To jest pozostałość ze starej lampki. One są tutaj na żarówki W5W, tak jak w samochodzie postojówki. Musiałem wyrwać jeszcze kombinerkami pozostałości tego starego klosza.
Nałożyć.
Nasadzamy, tak. I są dwa źródła światła. Pierwsze to właśnie solary po nagrzaniu przez słońce, po naładowaniu one świecą, ale jeżeli chcemy mieć większe światło z sieci, przełączamy, mam nawet przez aplikację, przez telefon przełącznik i kiedy chcemy, możemy sobie włączyć, nie polegać na energii słonecznej.
Tak, są one zamontowane dookoła działki
Dookoła, tylko właśnie są takie, są krzywe strasznie i trzeba je przemocować, trzeba je dobrze przemocować.
w rabatach. Tak, bo nie są przytwierdzone, ale już chyba wiemy, jak to zrobić, także będziemy działać w przyszłym sezonie. Tutaj są.
No.
I jeszcze tutaj z tyłu na rabatach, wokół pergoli. Zobaczcie.
No wszędzie są te same.
Bardzo one ładnie wyglądają. Taki mają fajny, prosty design. Tutaj takie wyższe, jak niekiedy się spotyka, nie pasowałyby. A można powiedzieć o kostce, jak czyściłeś.
A, no tak, tutaj jeśli chodzi o ten taras i w ogóle tą opaskę wokół domu i podjazd, to było całkowicie zanieczyszczone.
Jeszcze nie?
W tych tutaj szparkach między kostkami był mech, mnóstwo mchu.
Ile zajęło ci to wszystko?
Nie wiem, to taką pracę to można liczyć w tygodniach.
No to z drapakiem robiłeś szparka po szparce, <laughs> można powiedzieć.
Tak. Skrobałem wszystko, całą powierzchnię. Najpierw przód domu, później dookoła. Mnóstwo tego syfu było. No i tutaj widzicie, teraz w ogóle nie ma piasku.
Nie ma piasku, wszystko zostało też myjką wyczyszczone, cała powierzchnia kostki. No i na wiosnę trzeba będzie wysypać piasek kwarcowy, żeby uzupełnić. Wcześniej jeszcze zaimpregnować kostkę. Także no jest trochę tej roboty. Będziemy pokazywać na bieżąco.
No pewnie.
Ale na razie mówię, jak było wcześniej i widzicie, jak jest teraz.
I jeszcze fajną rzeczą, takim bajerem, który nie od razu wykryliśmy, to były te ukryte lampki w kostce. Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa.
A, lampki, no oświetlenie LEDowe kostki brukowej.
Kiedyś tak idziemy, idziemy i Michał mówi do mnie, że zobacz, co to jest.
O tak, chodźcie tutaj, może zobaczymy.
<laughs> Że początkowo tego w ogóle nie widać, bo one też były przybrudzone.
Nie było widać. Tak, wszystko było brudne, wszystko było z mchu i nie było widać właśnie takiej kostki, która się odróżniała. Taka szklana. Ja gdzieś to widziałem na internecie kiedyś.
Pokażemy na przebitce alejkę, jak jest w nocy, jak się fajnie świeci.
No to możemy teraz włączyć. Masz telefon?
Albo tak, mam.
No to włącz.
Mamy taką specjalną aplikację. Tutaj mamy ogród,
Ogród.
kostka brukowa i się zapaliła.
Jest. I daj na 100%, bo teraz mamy dzień i nie widać za bardzo. No trochę widać, ale możemy rozjaśnić.
Dobra.
Włącz i tutaj niżej jest oświetlenie, tak? Jest, na 100%. Dobra. Kiedy to odkryłem, to byłem zdumiony, że takie coś jest, bo nie wiedziałem na samym początku.
A to nie jest tani sprzęt.
No żeby to zrobić później, to już nie bardzo, bo trzeba byłoby kostkę rozbierać.
<laughs> Bajer. No właśnie.
Więc to było zaplanowane na samym początku. Od po prostu od furtki jest alejka zrobiona. Tutaj z boku. No, to dopiero w nocy się fajnie prezentuje. Też pokażemy w nocy, jak to działa.
Dobra.
No, możesz wyłączyć.
I tak samo lampki mamy na sterowanie z telefonu.
Tak, wszystkie, całe oświetlenie. Tak samo kinkiety na domu. Ale to jeszcze pokażemy w osobnym odcinku.
Postawiliśmy na donicę.
Tutaj po obu stronach bramy.
Nie wiemy, czy jeszcze tych roślin właśnie tutaj nie będziemy zmieniać na bardziej okazałe, typu na przykład klony tutaj, bo są takimi malutkimi teraz roślinkami.
Te są małe, to jest głogownik czerwony red robin, roślina zimozielona, ale ona się rozrośnie. Można ją później formować w jakieś drzewko. No to zresztą to jest dopiero zasadzone w tym sezonie i wszystko trochę się rozrosło.
Tak, ale już i tak się rozrosło.
Wszystko dopiero na wiosnę się okaże i uwydatni to, co zasadziliśmy w tym roku.
Tak. I jeszcze przy koło wejścia posadziliśmy na spójne donice ceramiczne.
Tak, no i tutaj chcieliśmy, żeby takie wejście było okazałe.
Akurat fajnie, bo udało nam się na promocji dorwać te donice.
No, one były gdzie? W Obi, tak?
Tak, tak, w Obi były, no.
No i co? Tu w jednym mamy trzmielinę żółtą na pniu, taką podobną jak tam, tylko że na mniejszym pniu.
Trzmielinkę i jałowiec, tak?
I jałowiec, tak no, one są też zimozielone. No i patrzcie tu, mamy grudzień i nasze rośliny w ogrodzie żyją. Trzmieliny żółte wprawdzie już są rude, ale żyją. Kule tak samo. Tam mamy głogownik, no wszystko jest.
Jedyne co, no to w naszym ogrodzie liście potraciły właśnie te drzewa, nie? Czyli katalpy, ale tak, ale i tak były bardzo długo.
Drzewa, no wiadomo, że wszystko nie będzie zimozielone.
Te liście były do samego listopada, mi się wydaje, do końca.
Tak.
I zobaczcie, co się wydarzyło z naszą choinką.
Właśnie przez ogromne wiatry choinka spadła i musimy ją, kurczę, musimy ją jakoś postawić. I nie wiemy jak. Tutaj w donicy był kamień.
Donica się roztrzaskała, ale będziemy jakoś ratować, reanimować ją.
Ja pierniczę, po donicy.
<laughs> Nie, jakoś to zrobimy.
Jeśli chodzi o ogród, to tak jak widzicie, to jest dopiero taki pierwszy sezon, kiedy rośliny dopiero zaczęły być wsadzane w ziemię. Nie widać jeszcze tego efektu, ale czekamy na wiosnę, kiedy to wszystko buchnie nam i zacznie rosnąć. Dopiero wtedy będzie, myślę, pięknie. Podsumowując odcinek, pokazaliśmy Wam, jak ogród wyglądał na samym początku, jak wygląda teraz.
Wszystko zostanie bardziej szczegółowo pokazane w kolejnych odcinkach. Jeżeli Wam się podobało, to będzie nam bardzo miło, jak otrzymamy od Was łapkę w górę.
I zasubskrybujcie kanał, także dziękujemy, że byliście do końca.
Do następnego odcinka.
Cześć!
Cześć!